Dobry wieczór, dobry wieczór. Jeju, jak mnie dawno tu nie było. Dawno mnie tu nie było. Mm, I pewnie sobie niektórzy obejrzycie, niektórzy nie. Ale chciałam bardzo powiedzieć coś wartościowego. I muszę to powiedzieć, moi drodzy. Właśnie miałam przed chwilą sesję, konsultację z, z jedną z moich klientek. Dzisiaj w ogóle mam dzień sesji. A jeżeli ktoś by był tak miły i uprzejmy i dał mi znać, czy mnie dobrze słychać i czy dobrze mi widać, to byłabym wdzięczna. Jeżeli nie, to, to nie będę płakać. O, ale mam piękny kubek. I przeczytam Wam, co jest tutaj napisane. Wiara jest gwarancją tego, czego się nie spodziewamy i dowodem, dowodem niewidzialnego. To jest piękny cytat w ogóle. I chciałabym powiedzieć o tej wierze. O, cześć Jakub, Kuba. Słychać mnie, mam nadzieję. Słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej, istotnej rzeczy, yy, która, z którą właśnie przed chwilą rozmawialiśmy z moją klientką na sesjach online. Yy, I powiem Wam o tym, ponieważ być może wielu z Was się styka z tym tematem, albo e, sami macie z tym kłopot. I możecie się też przyjrzeć Waszym znajomym, w rodzinie, w pracy, z kimkolwiek i zobaczycie pewne rzeczy. I dlaczego też jakby o tym mówię? Dlatego, że do drugiego grudnia jest w promocji mój kurs, który jest po prostu fantastyczny i petardyczny. Jak uwierzyć w siebie, zbudować swoje poczucie własnej wartości i wiarę w siebie. I o tym właśnie mowa, dlatego że słuchajcie, jest tak, dzisiejszy świat jest po prostu zwariowany. Ludzie, wielu ludzi jest, mówi się, że są narcyzami, że w ogóle depresja się szerzy, to po prostu świat zwariował naprawdę na potęgę. Dzisiaj mój syn przyszedł, był na takich zajęciach i mówi: mamo, po prostu to jest chore, co, co, jak młodzi ludzie funkcjonują i tak dalej. Nie będę jakby wchodziła w temat, może kiedyś indziej, ale chciałabym powiedzieć Wam o jednej bardzo istotnej rzeczy. O tym, że bardzo łatwo też jest poznać ludzi, którzy nie mają e, wiary w siebie i nie mają poczucia własnej wartości. I nie wiem, czy wiecie, jak to się mm, obrazuje. Jak to się ukazuje, moi drodzy. A ukazuje się to bardzo łatwo i w internecie też to bardzo łatwo widać. Mm, Zobaczcie, jeżeli ktoś coś robi, nie? Robi coś dobrego, pozytywnego, e, tworzy coś, robi, to czasami jest tak, że ludzie pod przykrywką jakichś kont fejkowych i tak dalej, albo konta z pieskiem, z kotkiem, nie wiem, z papugą na zdjęciu profilowym, potrafią wyżygać na tego człowieka po prostu swoje pomyje. I nie możemy dać drugiemu człowiekowi nic więcej oprócz tego, co mamy. Jeżeli w swoim sercu masz nic, to dasz drugiemu człowiekowi po prostu to, co masz, czyli nic. I zawsze pokazuję to moim klientom. Jeżeli ktoś przychodzi do mnie na sesję i ktoś mówi do mnie: Ania, daj mi gruszkę. A ja mówię, ale ja nie mam, ja mam tylko długopis. Ale ja chcę gruszkę. Ja mówię, ale ja, ja nie mam, ja mam tylko długopis. No to słuchajcie, to ja nie mogę nic więcej dać temu człowiekowi oprócz tego, co mam. A ja mam tylko długopis. A ktoś przyszedł do mnie po gruszkę. Nie mam gruszki, mam długopis. I w naszym sercu, tu głęboko w nas, możemy dać drugiemu człowiekowi i w ogóle ludziom tylko to, co mamy. Jeżeli w swoim sercu masz zawiść, nienawiść, jesteś niezadowolony z życia, jesteś osobą, która jest nieszczęśliwa, pesymistyczna, narzekająca, zrzędzisz, po prostu jęczysz, um, obgadujesz ludzi, no to dasz innym ludziom to, co masz. Po prostu dajesz im to, ponieważ w twoim sercu nie ma nic innego. I teraz druga strona. Jeżeli w swoim sercu masz radość życia, masz pokój, masz e, szczęście, masz pomoc innym, masz uśmiech, masz e, dobro, to uwaga, będziesz się tym dzielić. Proszę bardzo, ja mam tyle, weźcie sobie i kto co potrzebuje, to sobie po prostu wybiera. Co więcej, ja mogę Was nauczyć, jeżeli nawet sobie to weźmiesz, to ja umiem zapełniać sobie to z powrotem, żeby u mnie zawsze było kolorowo. To jest wiara w siebie, poczucie własnej wartości. I bardzo łatwo to widać, słuchajcie, kiedy ktoś nie ma poczucia własnej wartości. Na takim przykładzie, kiedy właśnie jedzie po innych osobach, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, kiedy jest zawsze zrzędząca, narzekająca, pesymistyczna, e, burkliwa. No i właśnie jedna bardzo istotna kwestia. Kiedy dana osoba nie ma poczucia własnej wartości i wiary w siebie, to bardzo często krzykiem, przekleństwami, a donośnym głosem i jakby swoją postawą tłamsi drugiego człowieka, ponieważ nic innego nie może dać. I czasami, słuchajcie, tak jest. Dzieje się to w związkach, w relacjach, w pracy. Na przykład czasami menadżerowie, dyrektorzy są mają jakieś stanowisko, jakby oni są na jakimś stanowisku i wiedzą, że mają jakąś władzę, ale w ich domu na przykład, w ich domu rodzinnym, w rodzinie coś się dzieje po prostu i oni e, są złe rzeczy gdzieś się dzieją. I oni nie mają jakby tego poczucia własnej wartości, no bo na przykład żona coś do niego mówi, tam są kłótnie i tak samo z dziećmi nie ma relacji, no to człowiek przychodzi i jakby y, wyładowuje tą swoją złość, frustrację i tak dalej na inne osoby. Nie? Na przykład właśnie w pracy, na ciebie, na kogoś, na Marysię, tak? Wyładowuje te swoje negatywne emocje i wyładowuje tą złość i frustrację. W związkach natomiast dzieje się też tak. I dzieje się to częściej u mężczyzn niż u kobiet, ale u kobiet również. Kiedy mężczyzna, mm, kobieta coś do niego mówi o, i, i dotyka to go jego ego albo jego mm, wartości gdzieś tam, albo jego dumy, to mężczyźni mm, bardzo często e, krzykiem i donośnym głosem i jakby swoją postawą chcą drugiego człowieka, czy to dziecko, czy to kobieta, jakby stłamsić tylko po to, żeby budować siebie. Znacie temat? Jeżeli ktoś zna, z Was zna temat, dajcie znać, wiecie, serduszko, kciuka. Bardzo by było miło, jeżeli uważacie też, że to jest wartościowe i czy znacie takich ludzi, nie? Którzy, mm, którzy muszą umniejszyć komuś, żeby wywyższyć siebie. I jakby wtedy potem poznajesz człowieka, który nie ma poczucia własnej wartości i wiary w siebie, że on musi ci umniejszyć, bo ty jesteś nikim, bo ja jestem lepsza, bo ja jestem kimś, bo ja to, bo ja tamto, nie? A ty? A co ty? Nie? Kim ty jesteś? Co ty masz? Nic nie osiągniesz, nikim nie będziesz, nie? I jakby umniejsza tobie, żeby wywyższyć siebie. W jakiś sposób musi to, to zrobić. I czasami widać to już u dzieci w, w młodym wieku, w przedszkolu, na przykład w szkole, kiedy dzieci mają, rodzice mają pieniądze, a dzieck, dziecka nie lubią inne dzieci, dlatego że po prostu w domu są pewne sytuacje i to dziecko jakby jest wychowywane w takim duchu arogancji, no to przychodzi do, do, do szkoły i jakby też chwali się na przykład, nie? Jakby burka na inne dzieci, a moi rodzice to to, a twoi nie tamto i jakby są przepychanki, że ja jestem lepszy, bo ja coś mam, bo ja jestem, bo moi rodzice są kimś, ale w środku jest pustka. Być może takie dziecko też jakby nie dostaje miłości od rodziców, nie ma tam uwagi, nie? Jakby są kupowane tylko zabawki albo nowe e, jakieś gry albo rzeczy, bo nie ma czasu dla tego dziecka. I słuchajcie, wiara w siebie jest bardzo istotna. Poczucie własnej wartości jest bardzo istotne, bo człowiek mądry nie musi poniżyć drugiego człowieka, żeby wywyższyć siebie.
I nie musi tłamsić drugiego człowieka, <laughs> żeby pokazać, kim on jest. Bo jakby to widać. Jeżeli ty będziesz wiedzieć, że jest taki schemat, to patrząc na drugiego człowieka od razu widzisz, kim on jest. I tak samo, jeżeli ty to robisz i ktoś wie, że tak się dzieje, to będzie wiedział, kim ty jesteś. Bo jest taki piękny werset w Biblii, który mówi: z obfitości serca mówią jego usta. Po prostu to, co mówisz, to będzie wychodzić z twoich ust. To, co masz w sercu, z obfitości serca. Zobacz, jeśli nie ma tam poczucia własnej wartości, nie ma wiary w siebie, nie ma miłości, nie ma wdzięczności, nie ma radości, to i tak to wyjdzie, i tak to wyjdzie. Może na początku będziesz udawać, super, naprawdę. Możesz zrobić wielkie wrażenie. <laughs> Ale prawda i tak zawsze wyjdzie za jakiś czas. Nie? Zgadzacie się, czy nie? Ma to sens? Więc poczucie własnej wartości buduje się od wewnątrz. Nie musisz dostawać tego od drugiego człowieka. Nie musi ktoś ci powiedzieć, ej, jesteś fajna, Ania, jesteś fajna, e, o, fajne rzeczy robisz i w ogóle. Jakby ja doskonale wiem, że robię dobre rzeczy. Mam poczucie własnej wartości, mam wiarę w siebie, jakby lubię siebie, kocham siebie, akceptuję siebie, dlatego że bardzo dużo w życiu przeszłam. I dostałam mega baty od ludzi, naprawdę. Ale dzięki tylko temu nauczyłam się patrzeć na ludzi właśnie w inny sposób. Tylko dlatego, że nauczyłam się tej wiary, wartości swojej wewnętrznej i poczucia własnej wartości. I tego właśnie uczę w kursie. W kursie Uwierz w siebie i zbuduj swoją wewnętrzną siłę. I linka ma, e, macie tutaj gdzieś u góry albo na dole, musicie sobie zerknąć. Do drugiego grudnia jest kurs w promocji, macie bardzo fajne rzeczy, możecie z tego skorzystać. I stworzyłam ten kurs w momencie, kiedy w moim życiu było bardzo trudno, kiedy bardzo mocno, mocno upadek przeżyłam i kiedy właśnie odeszli do mnie ludzie. Byłam piętnowana, obgadywali mnie, były mówione o mnie kłamstwa różne. I jakby sobie odeszłam i jakby nie, nie, nawet się nie tłumaczyłam, jakby pod względem tego dlaczego, po co, na co. I wiecie, i prawda zawsze wychodzi, bo po jakimś czasie jakby to wszystko wyszło. I jakbym miała powiedzieć, czy żałuję? Nie. Było mi bardzo trudno, bardzo ciężko, ale dzisiaj dzięki temu ja mam radość życia. I jeżeli ty hejtujesz, jeżeli gadasz, jeżeli wyrzucasz swoje wymiociny, wyżygujesz po prostu, to jakby ja wiem, jakim jesteś człowiekiem i szkoda mi jest po prostu ciebie. Nie? Szkoda mi jest drugiego człowieka, bo on nie wie, że on może żyć inaczej i ty nie wiesz, że ty możesz żyć inaczej. Jeżeli jesteś taką osobą, to ja ci powiem, naprawdę można żyć inaczej. Nie trzeba mieć złości, nienawiści do innych ludzi, nie trzeba zazdrościć. Naprawdę można mieć radość życia. Radość życia jest przepiękna Ponieważ nie jest chwilowa, tylko jest stała. I tego właśnie uczę. Radości życia. Radość życia jest piękna. Bo bez względu na to, czy masz, czy nie masz, po prostu będziesz cieszyć się życiem. Będziesz lubić siebie, będziesz lubić innych ludzi, bez względu na to, czy oni popełniają błędy, czy nie. Ja popełniam błędy, nie jestem idealna. Ty popełniasz błędy, nie jesteś idealny czy idealna. I to jest okej, słuchajcie. I to jest lubienie i kochanie drugiego człowieka. Tak? Bo nie jesteśmy idealni. Ale to nie znaczy, że mamy potępiać kogoś za to, że ktoś jest inny. Po prostu, jakby jesteś inny, okej. Ja jestem inna, no jakby też mam prawo do tego, nie? Ma to sens? Więc jeżeli jesteś osobą, która nie ma poczucia własnej wartości, nie ma wiary w siebie, nie ma radości życia, to ja Ci polecam serdecznie kurs. Skorzystajcie z niego, jest naprawdę mega wartościowy. I jeżeli z te-, z tego skorzystasz i zrobisz, będziesz robić takie malutkie, drobne rzeczy każdego dnia, które jest tam powiedziane w tym kursie, to daję Ci słowo, że na całe życie możesz mieć tą wiarę w siebie i poczucie własnej wartości, a wiara w siebie sprawia, że my możemy robić wspaniałe rzeczy, że możemy pokonywać trudności, przeszkody w naszym życiu, że możemy realizować marzenia, że możemy poznawać innych ludzi, którzy myślą też tak, jak my myślimy. No bo kiedy wzrastasz, to na tym poziomie poznajesz innych ludzi, też takich, których, który, których tu, którzy tutaj są, nie? Kiedy idziesz dalej, znowu poznajesz innych ludzi, którzy tutaj są. I to jest, słuchajcie, wspaniałe. I nie chcesz już wracać do tego burczącego człowieka tutaj, tylko po prostu chcesz iść wyżej. Można pomóc ludziom, ale tylko wtedy, kiedy drugi człowiek tego naprawdę chce. Kochani, życzę Wam tego, żebyście mieli mądrość i żebyście się rozwijali. Po prostu najlepszą inwestycją, jaką możecie zrobić, to jest zainwestować w siebie, ponieważ jeżeli Ty zmieniasz siebie, to zmienia się świat wokół Ciebie. Napisałam to w mojej pierwszej książce Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia. Linka też gdzieś zaraz Wam tutaj podlinkuję. Polecam Wam przeczytać. Tą książkę pisałam też w bardzo trudnym okresie mojego życia. To była moja pierwsza książka, która jest bestsellerem. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to mnie właśnie poznacie dzięki temu. No i myślę, że teraz będę tutaj coraz częściej u Was na takich krótkich live'ach, dlatego że chciałabym dużo rzeczy Wam fajnych przekazać i myślę, że warto, bo coraz więcej głupot jest w internecie. Ja nie rozumiem w ogóle tego, że ludzie... Słuchajcie, to jest w ogóle chore. Naprawdę to jest chore. Ludzie oglądają setki tysięcy ludzi, tysiące ludzi oglądają tak kompletne live'y bzdurne, gdzie ktoś sobie farbuje włosy i w ogóle, a nie oglądają tego, co jest wartościowe.
I coraz głupsze mamy społeczeństwo. To jest głupsze, zazdrosne, zawistne, dlatego że zamiast skupiać się na sobie, na tym, co Ty możesz zrobić, co Ty możesz wnieść do życia, do, do, do świata, do drugiego człowieka, co możesz przekazać, zobaczcie, to my skupiamy się po prostu na innych ludziach i na tym, co oni robią. Niech sobie robią, fajnie. Rób sobie, co chcesz. Ale rozwijaj się, po prostu. A im będziesz, będziesz się rozwijać, tym będziesz lepszym człowiekiem. Ostatnio takie fajne powiedzenie słyszałam, że w dzisiejszym świecie, taki filmik nawet tutaj dodałam na Ludziach Sukcesu, w dzisiejszym świecie bardzo łatwo jest być kimś. Dlaczego? Dlatego, że wielu ludzi jest nikim. Po prostu. Boją się. I kiedy będziesz mieć wiarę w siebie, nie będziesz się bać po prostu, bo strach znika. Jeżeli robisz małe, drobne rzeczy, strach znika. Dotrzymujesz sobie słowa, strach znika. Budujesz siebie na nowo, strach znika. Strach to jest brak miłości, słuchajcie. A doskonała miłość usuwa lęk. Usuwa lęk. Kiedy będziesz kochać siebie, lubić siebie, akceptować siebie, strach zniknie. I tego, moi drodzy, uczę w kursie. I to Wam serdecznie polecam. No i będzie mnie trochę częściej i mam nadzieję, że skorzystacie sobie z tego, z tego też kursu. Macie dostęp do niego cały czas, czyli nie na rok, tylko możecie sobie z niego korzystać cały czas, dlatego że uważam, że można do niego wracać i jest fantastyczny. Jeżeli się tego nauczysz, to możesz to potem przekazywać innym i to działa. Działa, moi drodzy, jak jasny gwint. <laughs> Kochani, ściskam Was. Mam nadzieję, że to było dobre, wartościowe i że coś dobrego usłyszeliście, a nie tylko jakieś bzdurne filmiki, które niczego nie wnoszą do naszego życia. Bo to, co oglądasz i to, co jesz, tym się stajesz. Dlatego miejcie mądrość w tym, co oglądacie, co słuchacie, co wpuszczacie do swojego umysłu i czym się odżywiacie, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!